Okay, na początek pierwsze ważne pytanie. Czy internauta to turysta? Czy turysta korzysta z internetu? Dokładnie widzimy na tych statystykach danych z S M G K R C, że co drugi internauta wyjechał na wakacje. Opuścił swoje miejsce zamieszkania, wyjechał na wakacje, a więc to może być Państwa klient. Z populacji co trzeci przedstawiciel populacji wyjechał na wakacje. Wyjechał, opuścił swoje miejsce zamieszkania, żeby wypocząć. Co więcej, internet kilka lat temu był medium bardzo elitarnym. Na chwilę obecną około czternastu milionów osób korzysta z internetu w Polsce. Jeszcze kolejna istotna informacja. Internauci także w wakacje, podczas wakacji korzystają z internetu. Tutaj jest historia oglądalności Onetu w czasie wakacji. Poprzez ostatnich kilka lat. Tak jak widzimy, ta liczba odsłon jest podobna także w wakacje. Analogicznie sytuacja przedstawia się w liczbie unikalnych użytkowników. A więc ta liczba unikalnych użytkowników korzystających z Onetu miesięcznie nie spada podczas wakacji. Możemy postawić hipotezę, że internauci wyjeżdżając na wakacje także łączą się z internetem na miejscu, także korzystają z Onetu, także korzystają z internetu. A więc nie ma podczas wakacji tego spadku konsumpcji mediów, jaką obserwujemy w innych, w innych mediach. To tyle na temat badań. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani szerszym podejściem do tematu, statystycznym podejściem do tematu, informacjami na temat tego, ile osób ogląda dany serwis, ile osób jest obecnych w danych serwisach internetowych, czy to w Onecie, czy w innych portalach internetowych, no zapraszamy do dyskusji, zapraszam do spotkania. Ja jestem z działu, z działu regionalnego we Wrocławiu, a więc zawsze możemy się z Państwem spotkać w Państwa siedzibie, na ten temat porozmawiać. Mam jeszcze jedną serdeczną prośbę. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości, proszę pytać w trakcie już samego wystąpienia. Tak będzie wygodniej, później ta wątpliwość zniknie, to pytanie zostanie zapom- zapomniane, a lepiej było, gdybyście Państwo rzeczywiście dowiedzieli się czegoś ciekawego na temat internetu. Generalnie reklamę internetową możemy sortować, różne formy reklamy internetowej, za pomocą wymiaru. A więc czy to jest billboard, czy to jest wieżowiec, czy to jest reklama wyskakująca, czy to jest mailing. To jest jeden sposób. A drugim sposobem jest raczej podejście od strony efektu, jaki chcemy uzyskać. Czy chcemy sprzedać produkt i poinformować naszą publiczność o naszym produkcie, czy chcemy wypozycjonować naszą markę. Chcemy, żeby nasza marka była jak najbardziej rozpoznawalna. Tutaj pokażę Państwu kilka przykładów reklam, którym celem było sprzedanie produktu. Oczywiście produktu turystycznego.
Tutaj przykładem są Dni Województwa Zachodniopomorskiego. Ta reklama była emitowana tylko na terenie Wrocławia. I tylko tam mieszkańcy Wrocławia widzieli tą reklamę. Co jest istotne, na, tak jak Państwo widzicie, na powierzchni tej reklamy wszystkie informacje już są zawarte. A więc analogicznie jak w reklamie prasowej, tutaj nie musimy kliknąć, żeby podjąć decyzję. Jeżeli jesteśmy zainteresowani, jeżeli nie wiemy, co robić trzydziestego, trzydziestego pierwszego maja, a jesteśmy akurat we Wrocławiu, to mamy odpowiedź. Zapraszamy na Dni Województwa Zachodniopomorskiego na rynku. Oczywiście istotne jest także to, że po kliknięciu nasz internauta jest kierowany do podstrony, która opisuje cały program wydarzenia. A więc nie do strony głównej, nie do strony głównej tutaj Urzędu Miasta, tylko do, żeby nie szukał. Internauta jest osobą leniwą i potrzebuje informacji na czas, na szybko. A tu jest dowód na to, że są także reklamy, gdzie efektem jest klikalność. Tutaj widzimy, żadna, nie mamy reklamy brandu, nie mamy reklamy produktu. Tutaj, jeżeli internauta kliknie i przejdzie na stronę internetową, dopiero wtedy dla nas będzie to miarodajne. To akurat akcja jednego ze sklepów internetowych polegająca na sprzedaniu przyjaciela, dosłownie. Nie jest to zbyt etyczne. Zapraszam do dyskusji na ten temat, jeżeli... I kolejny przykład reklamy. Nie wiem, jaka jest Państwa opinia na temat tych reklam. <laughs> Denerwujące. A kto lubi? Ja podam przykład. Ta reklama miała klikalność na poziomie pięć procent. Co dwudziesta osoba kliknęła w tą reklamę. To bardzo dużo. Mhm. My z reklamodawcą mierzyliśmy efekt w postaci czasu życia, w cudzysłowie czasu życia, internauty po kliknięciu. Jeżeli internauta przez przypadek kliknie, bo chce znaleźć krzyżyk, tak? I przez przypadek kliknie, to ten czas życia internauty wynosi około pół sekundy. Kliknie, przechodzi na stronę reklamodawcy, od razu ją zamyka. Tutaj ten czas życia był o wiele dłuższy, a powód był prosty. Ta reklama wyświetlała się na terenie Irlandii, na terenie Dublina. I to była pierwsza przychodnia polska w Dublinie. A więc te reklamy są skuteczne w momencie, w którym rzeczywiście trafiają do potrzeb. Jeżeli chcemy perswazyjnie podejść do naszego klienta, chcemy mu coś wcisnąć, to złe słowo, może sprzedać na siłę, to ta forma reklamy nie jest dobrą formą reklamy. Jeżeli chcemy mu dać coś w zamian, na przykład kartę rabatową, to już bardziej. Tutaj dajemy coś w zamian, dajemy prezent. Natomiast te, tego typu reklamy można stosować, tyle że trzeba bardzo ostrożnie do tego podchodzić.
Kilka informacji teoretycznych. Istotnym parametrem kampanii, kampanii produktowej jest geotargetowanie, więc możliwość wybrania miasta, wybrania obszaru, gdzie będzie kierowany komunikat. Tak samo zasięg, a więc ile osób potencjalnie może zobaczyć tą reklamę. W tego typu reklamach nie jest istotna klikalność. Tak jak w reklamie prasowej, widzimy reklamę prasową, reklama prasowa ma klikalność zero procent, a działa.